Impreza super zorganizowana. Pierwszy raz tu jesteśmy. Można poznać całą gamę modelową Porsche, można sprawdzić różne samochody w różnych warunkach. Jeśli chodzi o Cayenne'a, no to mieliśmy poprzednią wersję, ale zmiana na duży plus.
911 Turbo S. <laughs> Chyba nikogo nie zaskoczę. No jest to totalny klasyk. Bardzo chciałam się przejechać tym samochodem i jestem w szoku. Oczywiście na plus.
Event świetny, dlatego że pokazuje wszystkie modele w jednym miejscu i daje naprawdę świetne możliwości sprawdzania ich w każdych warunkach.
I super zabawę.
Fantastyczni ludzie, wszyscy złączeni pasją, auta absolutnie niesamowite, można porównać, dotknąć, pojeździć, poszaleć, więc polecam każdemu pasjonatowi Porsche, ale motoryzacji też. 911. Niesamowita moc i dźwięk, a poza tym to jest auto absolutnie klasyczne, jeśli chodzi o Porsche. Jeśli wybierać i marzyć, to o 911.